Zapraszamy do oglądania dzisiejszego programu, w którym m.in. pieniądze dla przedsiębiorczych, konkurs Fototeka 2011, zaproszenie na Dzień Dziecka i Jarmark Tumski. Projekt Własna firma pomysłem na życie w Płocku to szansa dla 35 płocczan na otrzymanie unijnego dofinansowania na założenie własnej firmy. Umowę w tej sprawie podpisali 23 maja w ratuszu prezydent Andrzej Nowakowski oraz Wiesław Raboszuk, dyrektor Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych. Rekrutacja do programu rozpocznie się w sierpniu. Zakwalifikowani płocczanie otrzymają dodatkowe wsparcie.
Zostaną przeszkoleni, jak prowadzić firmę, jak ją założyć, jak rozliczać, jak realizować swój biznes.
Podczas rekrutacji priorytetowo traktowane będą osoby bezrobotne, kobiety, osoby do 25 roku życia, niepełnosprawni lub osoby po 45 roku życia. Realizacja projektu, na który miasto z Unii otrzymało 2 317 000 złotych, potrwa do końca lutego 2013 roku. Pelargonie, begonie, aksamitki. Ponad 42 tysiące roślin jednorocznych ozdobi w tym roku płockie skwery i ulice, tworząc m.in. kwietniki dywanowe. Nie zabraknie również herbu miasta na bulwarze nad Wisłą, na który przeznaczono blisko 10 tysięcy roślin. Są wśród nich begonie o różowych kwiatach i czerwonych liściach, czy też niebieskie ageratum. Czerwone pelargonie będą kwitły m.in. w misach przy pomniku Broniewskiego, kwietnikach przy grobie Nieznanego Żołnierza i na Nowym Rynku. Tegoroczne nasadzenia roślin jednorocznych potrwają do końca maja. Warto spojrzeć na Płock przez oko obiektywu, zrobić fajne zdjęcie i wziąć udział w czwartej edycji organizowanej przez ratusz Fototeki. W tym roku pod hasłem Płock na językach.
Taka inicjatywa jest genialna, dlatego że ściągnie ludzi spoza Płocka, którzy zastanowią się, a może ja zrobię weekend w Płocku.
Konkurs ma charakter ogólnopolski. Do udziału w nim prezydent zaprosił zarówno mieszkańców Płocka, jak i wszystkich pasjonatów fotografii, w tym adeptów sztuki fotograficznej ze szkół artystycznych.
Bo w szkołach fotograficznych jest nadzieja nas, starych fotografów, że są pielęgnowane tradycje fotografii analogowej, są używane filmy, jest zapach wywoływacza i jest papier fotograficzny, który jak się go zaświetli, to się psuje.
Prace konkursowe można składać do 16 września. Laureat pierwszego miejsca otrzyma kartę podarunkową na zakupy do Galerii Wisła o wartości 2500 zł. Zdobywcy drugiej i trzeciej nagrody otrzymają 1500 zł oraz 1000 zł. Nagrody ufundował Urząd Miasta Płocka oraz Galeria Wisła. Więcej informacji na stronie www.fototeka.plock.eu.
Co jest trendy, a co passé? Czy od dżinsów lepsze są krótkie spódniczki, na przykład z szkocką kratę? Na podobne pytania mógł znaleźć odpowiedź każdy, kto oglądał w Galerii Wisła finał Street Fashion Festival. Trzyosobowe jury, w którym zasiadali Agnieszka Tomczak-Tuzińska, dziennikarz Tomasz Kin i stylista Tomasz Jacyków, oceniało modowe upodobania 29 osób.
W tym twoim ubraniu jest bardzo dużo takich niedopracowanych historii do zrobienia. Natomiast jest fajny kierunek, on jest taki rzeczywiście w stronę lekko rockową, brytyjską, gdzieś tam przywodzący mi na myśl Vivienne Westwood.
I choć wygrała Malwina Krysiak, to dla nas największą indywidualnością był 14-letni gimnazjalista z Sierpca Mateusz Buczyński.
To, co mi się podoba, jest najważniejsze, a nie to, co się podoba innym, tak? I w czym się czuję najlepiej.
A co twoi koledzy, koleżanki mówią?
No, czasami są, jak padają jakieś wyzwiska, ale mam to gdzieś. Pójdę na projektanta mody.
Między kolejnymi prezentacjami finalistów odbywały się pokazy mody. Można było obejrzeć kreacje wykonane z niecodziennych materiałów, np. z papieru. Dzień Dziecka w Płocku zacznie się już 29 maja w Ogrodzie Zoologicznym. Na niedzielę Płocki Ośrodek Kultury i Sztuki przygotował dla wszystkich milusińskich wiele atrakcji. Oprócz gier i konkursów będą m.in. pokazy taneczne. Imprezę poprowadzi Teatr Kubiko. Start o godzinie 11. Natomiast 1 czerwca na stadionie Wisły odbędzie się pierwszy turniej piłki nożnej o Puchar Prezydenta Miasta Płocka. W turnieju, który się zacznie o godzinie 9, zagra 11 drużyn reprezentujących płockie gimnazja. Około godziny 15 odbędzie się mecz towarzyski Gimnazjaliści, drużyna Urzędu Miasta, w której zagrają m.in. prezydent Andrzej Nowakowski, zastępcy prezydenta, sekretarz miasta i pracownicy ratusza.
Zapraszamy wszystkich, czekamy oczywiście na doping, na kibiców.
W najbliższy weekend Tumska będzie pełna jarmarcznych stoisk. Pojawi się ponad 300 wystawców, m.in. ze starociami.
Będziemy mieli wystawców, którzy nigdy na żadnych jarmarkach się nie wystawiają, bo oni prowadzą poważne antykwariaty i nie handlują na jarmarkach. Natomiast na jarmark tumski, który okrył się pewną renomą w środowisku kolekcjonerskim, przyjadą i otworzą swoje kramy.
Na Tumskiej staną sceny, na których będą się prezentować uczestnicy warsztatów artystycznych ze Spółdzielczego i Młodzieżowego Domu Kultury. Nikogo nie zdziwi widok pań w stylowych sukniach czy staromodne bicykle.
Ulica Tumska powinna żyć. To ja bym chciał, żeby żyła nie tylko w 3 czy w 9 dni roku, ale rzeczywiście by tętniła życiem przez cały czas, ale takim dobrym początkiem tego życia na Tumskiej niech będzie rzeczywiście jarmark tumski.
Program trzydniowej imprezy, nad którą patronat objął marszałek Adam Struzik, prezydent miasta Płocka Andrzej Nowakowski, na stronie www.plock.eu.